Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem sponsorowanym, ponieważ e, dzięki ambasadorce kosmetycznej mam możliwość przetestowania produktów Clavier. E, firma Clavier zajmuje się różnego rodzaju gadżetami do makijażu, jak e, beauty blender, e, puszek do pudru, e, czy też e, sztuczne rzęsy. Bardzo się cieszę, że się dostałam, e, ponieważ nigdy nie używałam beauty blendera. To będzie mój pierwszy raz w życiu. Jestem bardzo ciekawa. Może być tak, że się w nim zakocham, bo dużo słyszałam pozytywnych opinii na temat e, takich gąbeczek. Oczywiście mam już namoczoną, dlatego jest taka duża. Jestem też ciekawa, jak się ten puszek sprawdzi. Oraz oczywiście trzy pary pięknych e, rzęs. Ja Wam powiem szczerze, że ja wolę bardziej kępki rzęs, ale kto wie, może przekonam się też do tych. Jestem bardzo ciekawa, dlatego że mam trzy, to zrobię trzy makijaże. Od razu Wam powiem, że ja nie jestem specjalistką od makijażu, więc Wam nie pokażę dokładnie, jak nakładam cienie, ponieważ uważam, że są osoby na YouTubie, które lepiej to pokazują, lepiej się na tym znają. Ja to jestem taki amator, yy, samouk, yy, ale jestem bardzo ciekawa, jak będą się prezentować na oku te rzęsy, więc na pewno zobaczycie efekt przed, tak jak teraz jestem bez makijażu, i efekt po razem z tymi rzęsami. Tutaj będzie się kręcić co jakiś czas moja Sisunka. Ona mi tutaj kibicuje, tak, też jesteś, chciałabyś sobie make-up zrobić, ale byś sobie przykleiła takie długie rzęsiska. No to przejdźmy do testowania tych produktów. Zanim przejdę do robienia makijażu, to powiem Wam, co mam na twarzy. Na twarzy mam po prostu krem z filtrem i będę jeszcze nakładać bazę z Yoko. Więc jak widzicie, moje recenzje są szczere. Jeżeli coś mi się spodoba, to po prostu tego używam. Jeżeli Was bardziej interesuje, to Was zapraszam po prostu na film o tym produkcie i na bloga. A ja sobie teraz to użyję. Mhm. Sisi tutaj krąży i wszystko kontroluje. No i weźmiemy w końcu ten Beauty Blender. Yy, tak jak mówię, jest to moje pierwsze użycie. Yy, Więc y, będę używała tego podkładu z Neo Makeup. Bardzo lubię ten podkład. Używam go głównie jesienią i zimą, ale przy testowaniu tego produktu, e, tego Beauty Blendera też go użyję. E, natomiast najczęściej im się robi cieplej, przechodzę na kremy B B. Jest to mój zamiennik e, z podkładów Paese dla osób, które mają suchą skórę. Uważam, że osoby, które mają suchą skórę, na pewno każdej osobie się sprawdzi. Jednak jeżeli macie potrzebę większego krycia, no to on nie robi jakiegoś tego mega mocnego krycia. Ja sobie go wezmę mm, na dłoń i zrobię po prostu takie dwie kropeczki. Dobra. I użyję tego Beauty Blendera tą stroną takiej dupki, bym powiedziała. I będę stemplować, tak jak to tak powinno się robić. Tak wygląda efekt. Powiem Wam, że ja jestem zachwycona, ponieważ e, blender nie robi takich, e, jak używacie pędzla do makijażu, czasami się zdarza, że on robi trochę smugi, no i widać bardziej ten podkład. Przy blenderze on się bardziej wtapia w skórę. Dzięki temu wygląda, wygląda jak nasz, wasza druga skóra, a nie jakbyś po prostu nałożyły kupę podkładu. Bardzo mi się podoba efekt, ponieważ, tak mówię, wygląda jak druga skóra. Super, bardzo mi się podoba. Teraz przejdziemy do korek- korektora. Korektor też mam z firmy Neo Makeup. Bardzo go lubię. I teraz użyjemy tą drugą stronę. Blender fajnie powoduje, że ten korektor się wtapia do podkładu. Nie ma takiego efektu pandy, bo po prostu dzięki blenderowi on się fajnie wtapia. Więc jak na razie jestem super zadowolona. Teraz przejdę do tego puszka. Użyję pudru Z Neo Makeup i ten, ten puder nie mogę Wam polecić. Uważam, że jest to puder dobry dla cery mieszanej, natomiast niekoniecznie dla cery suchej i niestety nie mam innego pudru, więc e, użyję tego. Chodzi mi tutaj, żeby mm, pokryć pod oczami ten korektor, żeby on mi się po prostu nie zbrylował, ani nic się z nim nie stało, więc trochę użyję teraz pudru właśnie do tego. Powiem Wam, że ta, ten puszek jest rzeczywiście nazwa idealna puszek, bo jest bardzo e, miła w dotyku i delikatna. No i teraz przejdziemy do e, makijażu oka. E, jak mówiłam wcześniej, pokazywałam Wam trzy e, pary rzęs sztucznych, ale i również w domu mam tylko trzy palety do makijażu oka. Nie mam ich więcej, ponieważ ja nie jestem dobra w, w makijażu oka, poza tym bardzo rzadko maluję oczy tak mocno, więc fajnie się składa, bo przetestujemy którąś z tych palet. Myślę, że będzie to ta paleta. Tak wyglądają odcienie. No i użyję do, do niej tych kępek rzęs. Więc tak prezentuje się mój makijaż. Jest on mega idealny. Tak wyglądają te kępki rzęs. Bardzo fajny efekt dają. Jednak bardzo ciężko mi było je nakleić, um, ale myślę, że za drugim razem będzie lepiej. Dziś przychodzę z drugim makijażem. Tym razem użyjemy tej palety. Tak wyglądają cienie. I tych sztucznych rzęs. I przychodzę w następnym makijażu. On jest taki bardziej mroczny. Te rzęsy są bardziej spektakularne.
Tak prezentuje się makijaż ostatni. Jeżeli chodzi o te wszystkie produkty, teraz zrobię podsumowanie. Zacznę od Beauty Blendera, który stał się moją miłością od pierwszego wejrzenia, a naprawdę to od pierwszego użycia. Jeżeli chodzi o Beauty Blender, to mogę powiedzieć, że się dziwię, że jeszcze da-, że dopiero teraz poznałam ten produkt. Zakochałam się w nim i na pewno y, kupię sobie drugi taki, żeby mieć dwie, y, dwa takie produkty w kosmetyczce. Y, co mogę o nim powiedzieć? Y, to jak y, twarz wygląda po jego użyciu, gdy nałożycie podkład, to jest po prostu fenomen. On powoduje, że ten podkład się wtapia w naszą skórę. Poza tym, jeżeli chcecie dodać krycie, gdzieś więcej podkładu, nie ma z tym problemu, nie powoduje rolowania się podkładu, więc zawsze możecie dobudować krycie podkładem, nakładając ten podkład tym Beauty Blenderem. Powiem Wam, że ja długi czas używałam pędzli i takiego efektu nie, nie będziecie miały po pędzlach. Przy pędzlach jednak widać, że macie nałożony podkład. Tutaj tego efektu nie ma. Jestem zakochana. Piszcie oczywiście, co Wy sądzicie. Może któraś z Was już używa Beauty Blendera, więc śmiało. Drugi produkt, o którym chcę powiedzieć, to jest puszek. Powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o pudrowanie całego, całej twarzy, to nie. Natomiast pod oczy genialny produkt, ponieważ on jest bardzo delikatny, więc jak nałożycie korektor i chcecie go przypudrować, on nie dość, że jest przyjemny, to nie powoduje, że ten puder wchodzi w zmarszczki. Ładnie przypudruje Wam ten korektor, ale nie powoduje właśnie, tak mówię, nie będziecie miały tego pudru w tych zmarszczkach mimicznych. Więc naprawdę super produkt. Na koniec oczywiście rzęsy, tutaj już Wam nie pokażę, bo ich nie mam. Jeżeli chodzi o rzęsy, ja nie lubię za bardzo rzęs na pasku. Wolę kępki, ponieważ wyglądają bardziej, bardziej naturalnie, ale jeżeli chodzi o te rzęsy, to powiem Wam, że są dobrze wykonane, są bardzo plastyczne. Te rzęsy są w ogóle miłe w dotyku, nie czuć takiego, wiecie, nachalnego plastiku. Ja niestety miałam trochę problem je przykleić z tego względu, że ostatni raz przyklejałam rzęsy jakieś sześć lat temu. No, trochę z wprawy wyszłam, ale i tak myślę, że są to fajne rzęsy. Myślę, że bardzo się sprawdzą na jakieś wyjścia, na jakieś okazje. Natomiast jeśli chodzi o testy, to jest to wszystko. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić kciuka, będzie mi miło. Tym bardziej, że jak zauważyłyście, Niektóre produkty testowałam pierwszy raz razem z Wami, więc było to pierwsze moje szczere wrażenie. No i nic nie pozostaje mi, jak się z Wami pożegnać. Trzymajcie się. Pa, pa.